Cześć, tu Sebastian. Wielu z Was może kojarzyć mnie z 66projekt.pl, w którym pracuję. Część może znać mnie jako motocyklistę, zawodnika sportów motorowych, ale na pewno nikt z Was nie wie, że w dzieciństwie bardzo chciałem mieć psa konkretnej rasy. Był to pitbull, no ale z racji jakby młodego wieku rodzice nie bardzo na to się zgodzili. No ale dostałem jamnika, także też wspominam go dobrze i nie żałuję. <laughs> No ale jakoś tą chęć posiadania pitbulla schowałem w podświadomości, zapomniałem o tym. Aż na stare lata poznałem Hanię, z którą się ohajtałem. No i okazało się, że ona to całe życie chciała mieć bullterriera. Także dziwny zbieg okoliczności. No ale postanowiliśmy coś z tym zrobić. Jako już dorośli, odpowiedzialni ludzie podjęliśmy decyzję, że nie będziemy kupować psa, tylko zobaczymy, czy w ogóle się nadajemy na tę rasę, czy to pitbulla, czy bullterriera, czy ten pies nas nie zje, no i jak i co z tego wyjdzie. No i po krótkim researchu w Google'ach okazało się, że są fundacje i stowarzyszenia, które działają na rzecz psów typu TTB, czyli terrier typu bull. No i jest u nich możliwość zostania tak zwanym domem tymczasowym. Także, że bierzesz psa, dostajesz od nich karmę, leki, opiekę, jakieś konsultacje. No i ten pies jest u ciebie do czasu znalezienia odpowiedniego dla niego domu stałego. I tym pierwszym pieskiem był Benek. Olbrzymi pies, mógł mieć 40 kilka kilogramów, wysoki, chyba mieszanka Amstaffa z dogiem albo z koniem. <laughs> Tak czy inaczej, no kochany pies naprawdę. Odgryzł nam na przykład drzwi wejściowe do domu. Wychodził sobie sam z chaty przez okno, które sobie otwierał klamką. Także mega inteligentny pies. No i był u nas przez pół roku. Później no, nadszedł czas pożegnania, który nie był dla nas łatwy.
No ale po prostu nie mieliśmy w tamtym czasie warunków, żeby dać mu taką opiekę na 100%. Tam, gdzie trafił, na pewno jest mu lepiej. Tak czy inaczej, dla nas była to świetna lekcja, no i właśnie sprawdzenie, czy psy TTB są dla nas. No już myślę, wtedy wiedzieliśmy, że tak, że się sprawdziliśmy i na pewno pojawi się kolejny piesek już niedługo. No i wkrótce w naszym życiu pojawił się Adek. Był to Stafford, staffik brytyjski. Mieliśmy to szczęście, że pojawił się na samym początku pandemii koronawirusa. Także zawdzięczamy mu to, że nie dostaliśmy na głowę, bo zajęliśmy się psem, spacerami. Mieszkaliśmy na wsi pod Poznaniem, także w takim bezludnym miejscu. Także bardzo, bardzo nam to pomogło przetrwać ten okres. No i Adek okazał się najpiękniejszym, najinteligentniejszym psem na świecie, łamiącym wszelkie stereotypy o tych rasach. No i to jakby podsunęło mi pomysł, żeby stworzyć markę KEJTER, po poznańsku pies, jeśli ogląda nas ktoś spoza Wielkopolski. Pomysłów na to było dużo. Na początku miał być to po prostu sklep zoologiczny, internetowy. Ewoluowało to. Chciałem szyć akcesoria dla psów i po prostu to sprzedawać w jakimś modelu biznesowym. No aż wydarzyło się, co się tam wydarzyło. Aduś odszedł wcześniej, niż się spodziewaliśmy. No i to zmusiło mnie do takiej refleksji, że w sumie to owszem, należy uruchomić tego KEJTRA, ale w takim trybie charytatywnym. Dlatego też podjąłem decyzję, żeby wszystkie te rzeczy, które aktualnie projektujemy, faktycznie są to obroże, smycze, szelki dla psów, były sprzedawane, ale zysk z nich był przekazywany na cele tych fundacji TTB, z których mieliśmy Benka, no i później Adka. No i teraz tak pokrótce, czym są te cele, jakie są te cele, czym te fundacje się zajmują. Otóż przez to, że są to psy ras powszechnie uważanych za agresywne, stworzone do walk, z potężnym naciskiem szczęki, No absolutne ludojady. Jest to po prostu już utwierdzony stereotyp w społeczeństwie. No te psy mają po prostu ciężej w życiu często. Jeśli taki pies trafi do schroniska, no to raczej jest poddawany często eutanazji, bez szansy na znalezienie nowego domu, no bo po prostu jest agresywny, więc i tak nic z niego nie będzie. Często te psy są wykorzystywane w pseudohodowlach, trzymane na łańcuchach jako odstraszacze. W agonalnym stanie właśnie te fundacje odbierają te psy interwencyjnie nieodpowiedzialnym ludziom. Zabierają je z tych schronisk, no i leczą je i próbują przywrócić jakby do życia, szukają im domów tymczasowych oraz stałych. No i właśnie sens w tym jest taki, że takie pomaganie nie jest za darmo, nie jest tanie. Są to setki tysięcy złotych rocznie. Tak więc chciałbym, jako że jestem wdzięczny za Benka i za Adka oraz teraz za Rysia, którego może <laughs> później poznacie, pomóc jakoś tej fundacji. No i wymyśliłem właśnie uruchomienie tego KEJTRA. Zaprojektowaliśmy razem z Andrzejem Krupińskim, naszym dyrektorem kreatywnym, pracującym w Barcelonie na co dzień, projekt na kalendarz noworoczny, który to miałby właśnie w swoim motywie graficznym walczyć ze stereotypami, które obrosły wokół tych psów. Więc możecie zobaczyć na obrazku naszego szopa Ancymona, który ze strachem trzyma na rękach wielkiego Stafforda, na którego szczeka pimpek typu Chihuahua. <laughs> Jest to oczywiście symboliczne, no bo pimpków jest wiele. Jak się okazuje, to nie PitBulle, Amstaffy, Bullteriery czy Staffordy królują w statystykach pogryzień ludzi, no ale są to właśnie takie pimpusie. Pimpusie, jakieś tam kundelki.
Są to właśnie kundelki, słodkie pimpki, znane z reklam, kochane labradory, które reklamują papiery toaletowe, <laughs> jamniki, a przede wszystkim również owczarki niemieckie, które przez wielu uważane są za najposłuszniejsze psy na świecie. No, faktycznie najgroźniejszy pitbull zajmuje tam jedno z ostatnich miejsc, jakieś 0,5%, a 60% to są właśnie te wszystkie pimpki. No i właśnie chodząc z Adkiem na spacery, zawsze się śmiałem, bo byliśmy atakowani przez te pimpki, które były jakby no, taką przekąską na raz dla takiego Stafforda. On sobie nic jakby z tego nie robił, ale ci ludzie zawsze brali z strachu te psy na ręce. No więc ja, żeby jakby trochę rozśmiać te stereotypy, do tego wielkiego Stafforda brałem też na ręce, no i go tak zawsze uspokajałem, żeby się nie bał tego wielkiego Yorka, że wiem, że to są agresywne psy i w statystykach pogryzień królują, ale będzie dobrze. <laughs> No i to zawsze jakby rozładowywało sytuację, no ten właściciel tego pimpka jakby tak luzował i było to fajne. <laughs> Także sytuacja z real życia, no, przedstawiona na tym obrazku Andrzeja. No i wydrukowana na limitowanej ilości 50 kalendarzy, które możecie zakupić pod adresem kejter.pl. No a sprzedaż z nich będzie w 100% przeznaczona na zakup karmy dla potrzebujących psów ras właśnie TTB. Osobiście kupię tą karmę u dostawcy i przekażę zarządowi Stowarzyszenia TTB Poznań. Także ręczę na to swoją głową, nazwiskiem, wizerunkiem. No i to będzie taka pierwsza nasza akcja. Zobaczymy, jak to się uda. Jak się uda, no to będziemy to kontynuować, wymyślać nowe rysunki, nowe gadżety, walczyć z tymi stereotypami dalej. No i wspierać te nasze kejtry poznańskie tak jak możemy. Także wejdźcie na kejter.pl i jeśli macie 5 dyszek wolnych, to pomóżcie, będę wdzięczny. Pozdro.